W jaki sposób wybrać najlepsze reklamy dla Twojego biznesu na Facebooku? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Przenieśmy się do Miro i od razu zaznaczę, że to, o czym zaraz opowiem, jest to mój sposób na tworzenie testów, na tworzenie kreacji reklamowych. Jeśli Wy w swoich kampaniach podchodzicie do tego inaczej, albo osoby, które tworzą dla Was reklamy, mają inny sposób, to nie znaczy, że ktoś inny robi to źle. Tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie mój sposób, więc zachęcam oczywiście do tego, aby obejrzeć do samego końca i jeśli będziecie uważali, że to ma sens, to również warto by było przetestować to w swoim biznesie. Zacznijmy od kilku zdań odnośnie konstrukcji kampanii dla osób, które na co dzień nie zajmują się kampaniami i mogą nie wiedzieć, w jaki sposób wygląda konstrukcja kampanii na Facebooku. Każda kampania składa się oczywiście z kampanii, z zestawu reklam i z reklam, czyli kampania posiada kilka zestawów reklam, no i każdy zestaw reklam posiada kilka reklam. Każda kampania oczywiście może mieć inny cel, czyli to, na czym nam w danym momencie zależy. Jeśli chcemy, aby dane kampanie optymalizowały się pod sprzedaż, oczywiście wybieramy konwersję i sprzedaż. Jeśli jednak chcemy przekierować ruch na naszą stronę, no to oczywiście możemy wybrać ruch albo ewentualnie page view. I oczywiście tych celów reklamowych jest dużo więcej. Tak jak wspomniałem, każda kampania może zawierać kilka zestawów reklam, no a zestawy reklam mogą zawierać kilka reklam. I właśnie tutaj na samych reklamach chciałbym się skupić, nie omawiając tutaj kwestii związanych z, z zestawami reklam oraz samymi kampaniami. Skupmy się tylko na reklamach. Możliwe, że w tym momencie rodzi się u Was pytanie, po co w ogóle testować? Jakie może Wam to przynieść korzyści? Otóż załóżmy, że w ramach testu wyszło Wam, że dane kreacje reklamowe generują dwa razy więcej ruchu przy tych samych wydatkach, czyli tak naprawdę wydając daną kwotę generujecie dwa razy więcej ruchu na Waszą stronę, co oczywiście przekłada się również na wyniki sprzedażowe. I myślę, że to jest główny czynnik, który przemawia za tym, aby po prostu testować um, kreacje reklamowe i to, w jaki sposób chcemy zaprezentować je użytkownikom. Przejdźmy do tego, w jaki sposób najczęściej są tworzone kampanie reklamowe. Zazwyczaj niestety polegamy tylko i wyłącznie na naszej intuicji. Najczęściej opieramy się na jednym lub dwóch różnych szablonach, gdzie zmieniamy hasła reklamowe na danej grafice i oczywiście inne elementy i tak naprawdę te testy na tym się kończą. Jednak nie mamy pewności, że nasze rozwiązanie to maksimum i w inny sposób, jeśli byśmy w inny sposób zaprezentowali dany przekaz, daną grafikę, moglibyśmy generować więcej ruchu. Przejdźmy do tego, w jaki sposób ja szukam inspiracji do kreacji reklamowych i zaraz opowiem więcej o tym, w jaki sposób po prostu można to wykorzystać. Na wstępie warto znaleźć od pięciu do dziesięciu różnych benchmarków, czy to wśród naszej konkurencji, czy również wśród innych branż, które naszym zdaniem w odpowiedni sposób tworzą reklamy, tworzą kreacje reklamowe, które zatrzymują uwagę użytkowników. Następnie z wykorzystaniem biblioteki reklam lub oczywiście tablic danych firm możemy zebrać wszystkie reklamy, wszystkie kreacje graficzne, na których chcemy bazować. Załóżmy, że zebraliśmy czterdzieści różnych kreacji graficznych, które naszym zdaniem wyglądają w ciekawy sposób i mogą zatrzymać uwagę użytkownika. Spośród nich wybieramy od pięciu do dziesięciu różnych szablonów, na nich bazujemy. Na podstawie tych szablonów, oczywiście inspirując się, a nie kopiując jeden do jednego, przygotowujemy wytyczne czy przygotowujemy kreacje reklamowe do każdego szablonu z jednym przekazem. Chodzi o to, że jeśli załóżmy stworzymy pięć różnych szablonów graficznych, to trzymajmy się jednego przekazu, aby przetestować, która grafika, który szablon graficzny bardziej zatrzymuje uwagę użytkownika i będziemy mogli to ocenić między innymi przez wskaźniki C T R, C P C, C P M i na tej podstawie wyciągnąć wnioski, w którym kierunku chcemy iść, iść z naszymi szablonami graficznymi. Podobnie robimy z wideo, czyli tworzymy od pięciu do dziesięciu różnych szablonów wideo z jednym przekazem, abyśmy mogli to przetestować. Ważne jest, abyśmy później w naszych reklamach testowali jeden przekaz, ponieważ wtedy mamy pewność, że dane, które otrzymamy, świadczą o tym, że dany szablon zatrzymuje mm, uwagę użytkownika, a nie przekaz reklamy. Przejdźmy tutaj ponownie do zestawów reklam i do samych reklam. Wybierzmy sobie jeden z nich. OK, skupmy się na tej części. I ważne jest tu, tak jak mamy na przykład przygotowane pięć grafik w różnych pięciu szablonach z jednym przekazem. Tutaj mamy przykładowo jeden, pierwszy szablon. Tutaj kolejno oczywiście mamy drugi i tak dalej, i tak dalej. Tak jak wspomniałem, mamy pięć różnych szablonów z jednym przekazem i po kilku dniach, załóżmy maksymalnie do tygodnia, wydając kilkadziesiąt złotych, będziemy mieli namacalne dowody, które z tych szablonów najlepiej zatrzymują uwagę użytkowników, oceniając oczywiście na podstawie tych wskaźników, o których mówiłem, czyli na podstawie C T R-u, na podstawie C P C. Oczywiście nie patrzmy tylko i wyłącznie na koszt kliknięcia, ponieważ warto jest też to potwierdzić właśnie kolejnymi wskaźnikami, o których wspomniałem. Jeśli przygotowaliśmy pięć różnych szablonów, fajnie by było, żebyśmy wybrali dwa, trzy, które mm, widać, że spełniają nasze wymagania i zatrzymują najbardziej um, uwagę naszych użytkowników i na ich podstawie stworzyć kolejne reklamy, y, które po prostu zawierają inne przekazy reklamowe. Tutaj już mamy potwierdzone, że na przykład tworząc załóżmy nawet więcej, dziesięć szablonów, z dziesięciu szablonów reklamowych, graficznych wybierzemy trzy, które najbardziej zatrzymują uwagę naszych użytkowników. To, co jeszcze bym zalecał, to żeby do jednego zestawu reklam nie wrzucać więcej niż pięć różnych szablonów, oczywiście w zależności od naszego budżetu, ale myślę, że pięć to jest takie maksimum. Docelowo dobrze by było, żebyśmy na danym zestawie reklam testowali trzy szablony, czyli dany zestaw reklam tutaj ma na przykład trzy szablony, kolejny również ma trzy szablony i później te, które będą generowały najlepsze wyniki, zestawiamy je ze sobą, żeby sprawdzić, który z nich będzie zatrzymywał uwagę użytkownika po prostu bardziej. Podobnie robimy, Podobnie robimy z wideo, czyli tworzymy kilka szablonów z wideo i tutaj zalecam, żeby nie zestawiać ich od razu z szablonami graficznymi, żeby grafiki i wideo ze sobą rywalizowały, z tego względu, że to są po prostu inne kreacje reklamowe i te wyniki, które dostaniemy, jeśli na samym początku zestawimy grafiki i wideo, mogą nas wprowadzić w błąd. Oczywiście na kolejnym etapie, jeśli wybierzemy już najlepsze grafiki i najlepsze wideo, możemy je ze sobą zestawić, żeby również wybrać te, które są najlepsze. To, co jeszcze jest ważne, tutaj zostawiłem drogę w oparciu o tofu, mofu, bofu, no i typowy książkowy lejek B dwa C. Ważne jest to, że jeśli testujemy dane przekazy reklamowe, to powinny one być nastawione. Wszystkie przekazy reklamowe, które ze sobą testujemy, powinny być zestawione na użytkownika, który jest na danym etapie. Czyli jeśli nasze hasła reklamowe są kierowane bardziej do użytkowników, którzy są na samym początku drogi, czy z produktem, czy z naszą usługą, tak? Chcemy książkowo, można powiedzieć tutaj, zdobyć uwagę użytkownika lub na przykład ci użytkownicy są na samym początku naszej drogi w tofu, to ważne jest, żeby hasła reklamowe nie rywalizowały z tymi, które na przykład powinny znaleźć się praktycznie na samym końcu drogi. Z tego względu, że tak jak wcześniej wspomniałem, na danym etapie są inni użytkownicy, więc chcemy przetestować, czy użytkownik, który jest na przykład na początku drogi, będzie zatrzymywał uwagę na danym haśle, czy jednak nie. Ponieważ trzeba pamiętać o tym, że każdy użytkownik tak naprawdę jest na innym poziomie świadomości, jeśli chodzi o nasz produkt, o naszą usługę, więc jeśli byśmy testowali hasła, które na przykład jeden, jedno z haseł trafia bardziej ogólnie do osób, które są na początku naszej drogi, a inne hasła by były bardziej nastawione na użytkowników, którzy są na końcu naszej drogi, no to również moglibyśmy dostać mylne wnioski. I to, co jeszcze na samym końcu wspomnę, ważne jest, żebyśmy nie tylko i wyłącznie na przykład planowali, planowali i dalej planowali lub tylko i wyłącznie testowali i testowali, ponieważ nie przejdziemy nigdy do tego etapu, gdzie zaczniemy po prostu robić, gdzie zaczniemy zmieniać nasze optymalizatory kampanii, gdzie kampanie, które okażą się, że generują najlepsze wyniki pod względem zatrzymania uwagi użytkowników. Ważne jest, żebyśmy po prostu je zaczęli przestawiać na kampanie, na przykład sprzedażowe, czy jakiekolwiek inne, w zależności od tego, w jaki sposób chcemy osiągnąć, w jaki cel chcemy osiągnąć naszymi kampaniami. To by było na tyle w tym wideo, więc jak najbardziej zachęcam do tego, żeby szukać mm, ciekawych benchmarków, to w jaki sposób inne firmy prezentują e, swój przekaz w formie graficznej czy w formie wideo, jak najbardziej inspirować się, nie kopiować oczywiście jedne, jeden do jeden, no i na tej podstawie testować, które szablony będą zatrzymywać już uwagę naszych użytkowników, jakie przekazy, no i na tej podstawie wybierać najlepsze reklamy, które będą dopasowane do naszych użytkowników i będą powodowały, że nasz biznes będzie rósł.